No i witam was w moim drugim odcinku z Minecrafta. Przepraszam. No i tak, nie wiem, tego nie widzieliście na pewno. Tak ciemno trochę, no ale się oświetli. Nie widzieliście kopalni, to moment, sobie tylko schodki tam dokończę. I sorry, że tak klatkuję, ale nic nie poradzę. O tak, nagrywam dzisiaj z nudów i nie wiem, o czym wam mówić. Sobie będę tak mruczał pod nosem. Kopalni chyba też nie widzieliście. No raczej na pewno nie widzieliście. Bo na biletynie na moim kanale mogliście zobaczyć, że niedługo filmik w jakości HD, no ale niestety filmik miał 8,5 giga, a przy prędkości internetu takie jak ja mam, no niestety. Tylko nie wiem, jak tu kopać. A, dobra, tu zacząłem też. Wiecie co, bo wam może być ciemno, ja kopę jak jest. Ja kopę po ciemku, no ale wezmę pochodnie. <laughs> Nie wiem, jak chcecie, to mi piszcie komentarze. O, może dzisiaj jeszcze domek dla tego dziada zrobimy, jak on żyje. Żyje. Piszcie mi komentarze, czy chcecie, żebym grał na tym świecie, czy na tym, który gram tak, tak. Prywatnie można powiedzieć. Ale momencik, zanim zrobimy sobie... Co zanim sobie zrobimy? Pochodnie. No to może tu zrobimy sobie takie o. Takie fajne coś. Gramy na Peacefulu chyba obecnie. Tak, ale to po prostu dlatego, żeby nam potworki tutaj się nie wbijały za bardzo. Na ile? Na 4 pochodnie? Nie, 4 pochodnie to jest za mało trochę.
Ja chodzę zawsze z pełnym ekwipunkiem, przeważnie. Tak, dwóch mamy tych. O. Tylko tamten sobie w domku mieszka, a sami widzicie zresztą, co wam będę tłumaczył. To tak, może w następnym odcinku, nie wiem, kiedy on się ukaże, nie wiem, kiedy go nakręcę. Myślę, że jakoś w najbliższym czasie zwiedzimy tą wyspę. Ja kawałek tylko, bo piach mi był potrzebny. Zwiedzałem sam, ale może z wami no, zwiedzę kawałek dalej, tak? Może będzie jakieś fajniejsze miejsce. Jakby wypadły sadzonki, to też miło. Bo byśmy sobie koło domu posadzili, o, i bym nie musiał biegać. No ale zobaczymy. Tak z 5 tylko, po co więcej? Ale jedną mamy. <laughs> Nic nie wyleciało, nic. To niedobre drzewo. Ja tu do nocza pojadę, niech zobaczy. Niech mi oddaje moje sadzonki z kradzionych drzew. No. No ja tu się nie będę użerał. Dobra, focha mam. Idę sobie. Aha. Wiecie co, ja chyba nie będę tak dużo tego Minecrafta kręcił, tylko znajdę sobie jakąś inną grę, bo po prostu ten Minecraft już jest wszędzie i kurczę, to jest bez sensu, chyba że chcecie, no to będę kręcił, nie? Bo z tego, co widzę, to oglądacie moje filmiki, za co wam dziękuję. No.
Tu? Nie, bez sensu. Tu zrobimy szkłem. Bum. Bo odcinek mam nagrany. No tyle, że on zajmuje 8,5 giga, ponieważ chciałem się tam pobawić trochę tymi jakościami HD. No ale nic mi nie wyszło i nie będę go wrzucał, bo no te 8,5 giga, jak mówiłem, za dużo trochę, tak? Oj, oj, oj. Jakiś lag był. Kurczę. Dobra, jeszcze tak zrobię, żeby mniej więcej było po dwóch stronach, przepraszam was. O, no i gra. Nie jest symetrycznie, ale mi to wisi, czy jest symetrycznie, czy nie. Chyba że mam dokładnych fanów, to mówcie, to przepraszam, będę poprawiał. Tutaj zrobimy bałwankowi, niech się cieszy. Niech będzie happy okienko, tak. Szkoda, że on się tak nie oswaja, że się go puści i on sobie przychodzi do domu, robi herbatę czy coś. Nie, no bo po co? Ty się takim opiekuj, on sobie będzie oczywiście łaził i śmiecił. Dobra, miałem zrobić pochodnie. I tak też właśnie uczynię. Nie, to będzie za dużo.
Mówcie, co wam się u mnie w odcinkach podoba, nie podoba, bo nie wiem, coś zmieniać, nie zmieniać. Nie mam pojęcia. Odcinek z Dead Island też był w HD i też się poszedł chrzanić, więc czwartego partu nie będzie, będzie od razu part, odcinek już. Nie mam pojęcia, który odcinek. No nieważne. Ale tak jak mówię, no, też ten odcinek wyszedł coś około, żeby was nie skłamać, 6 giga? Tak, a 6 giga chyba, żeby was nie okłamać, waży cały Dead Island. Takie dziwne, no ale ja współczuję na przykład JJ-owi, czy Madzi, czy komukolwiek, kto nagrywa Minecrafta w jakości HD. Jak oni to robią, że czy oni jakoś kompresują jakieś cudawianki fight, że te odcinki tak mniej więcej no często są. Husiek na przykład. Jeżeli kogoś nie wymieniłem, to przepraszam bardzo. No znowu mnie coś przywiesiło. Tak gadu mam włączone, przepraszam. Jeżeli słyszeliście to. I wiecie co, chyba ten odcinek będę kończył, bo już nie mam o czym z wami gadać, nie mam o co pytać. Jak będziecie mieli pomysł, jak mogę te filmiki, żeby była jakość HD i żeby troszkę mniej zajmowało, to mi piszcie. Myślałem, że uciekł. No to piszcie i dawajcie mi znać. I to chyba będzie na tyle. Na razie, cześć.